W wielkim, przytulnym lesie, gdzie słońce wpadało przez gałęzie, a strumyk wesoło szemrał, mieszkał mały niedźwiadek o imieniu Tim. Jego ulubionym momentem dnia był poranek, morning. Kiedy tylko otworzył oczy, czuł, jak jego małe, puszyste serce napełnia się radością. Hello, powiedział, bo to magiczne słowo zawsze rozpoczynało jego wspaniały dzień. Wstając z łóżka, przeciągnął się, a potem zbiegł po schodach, które skrzypiały pod jego łapkami. Na dole czekał na niego zapach świeżych, miodowych placuszków. Hi! Zawołał do swojej mamy, która odwróciła się od patelni i uściskała go mocno na powitanie. Hello i hi to dwa magiczne sposoby na powiedzenie cześć. Mama zapytała: Jesteś głodny, kochanie? Tak, mamo, jestem bardzo głodny. Wiesz, I'm hungry. Po śniadaniu Tim wyruszył na spotkanie ze swoimi przyjaciółmi. Biegł przez łąkę, a trawa przyjemnie łaskotała go w łapki. Promienie słońca grzały go w futerko. W oddali zobaczył sowę Olę, która siedziała na gałęzi. Ola była mądra i zawsze witała wszystkich z uśmiechem. Hello, Ola! Zawołał Tim, a sowa, mrużąc oczy od słońca, odpowiedziała: Hello, Tim! Cieszę się, że cię widzę. Dziś jest piękny dzień. A beautiful day! Dalej, przy dużej czerwonej muchomorze, Tim spotkał wiewiórkę Lilę, która układała orzechy w równe stosiki. Hi, Lila! Powiedział Tim, machając łapką. Hi, Tim! Dziś idealny dzień na zbieranie orzechów, prawda? Spytała Lila, a Tim kiwnął głową. Zauważył wiewiórkę obok, która miała na sobie zielony sweterek. What a beautiful green sweater! Jaki piękny zielony sweterek, powiedział Tim. Lila uśmiechnęła się szeroko, bo lubiła, gdy ktoś prawił jej komplementy. Po drodze do jeziora Tim natknął się na królika Bena. Hello, Ben! Zawołał Tim, a Ben, zatrzymując się na chwilę, krzyknął: Hello, Tim! Chodźmy nad jezioro, zaraz będzie popołudnie, afternoon! Spędzili całe popołudnie nad jeziorem, rzucając kamyki, które odbijały się od wody z głośnym pluśnięciem. Potem grali w berka, a na końcu, gdy byli już zmęczeni, usiedli na trawie i liczyli żaby. Jeden, dwa, trzy, liczył Tim. One, two, three, powtarzała za nim Lila. To była świetna zabawa. W pewnym momencie, gdy słońce zaczęło powoli chylić się ku zachodowi, Tim zobaczył w oddali małą, szarą, małą mgiełkę, która była zawsze trochę smutna i nigdy nie mówiła cześć. Miś Tim poczuł, że chce jej pomóc. Podszedł do niej powoli i cichutko powiedział hello! Mgiełka podniosła głowę, pospojrzała na Tima swoimi wielkimi, szarymi oczami i zaszeptała hello! Nagle jej małe, szare ciałko zaczęło lśnieć, jakby w środku zapaliło się maleńkie światełko. Po raz pierwszy czuła się widzianą i ważną.
Gdy nastał wieczór, Tim wiedział, że pora wracać do domu. Musiał pożegnać się z przyjaciółmi, ale czuł, że ich przygody się jeszcze nie kończą. Goodbye, Ola! Do widzenia, Olu! Powiedział do sowy, która właśnie przygotowywała się do nocnego lotu. Goodbye, Tim! Odpowiedziała sowa, a jej oczy lśniły w ciemności. Goodbye, Lila! Powiedział to wiewiórki, która mocno przytuliła go na pożegnanie. Goodbye, Tim! Odparła. Goodbye, Ben! See you later! Do widzenia później! Zawołał do królika, który już szykował się do snu. Ben pomachał łapką i odpowiedział: Goodbye, Tim! See you later! Gdy Tim wracał do domu, słońce już zaszło. Na niebie pojawiły się pierwsze gwiazdy. Nastała noc. Dotarł do swojej przytulnej norki, wziął szybką kąpiel i włożył swoją ulubioną niebieską piżamkę. Kiedy wszedł do pokoju, na dworze było już zupełnie ciemno. Zauważył, że na niebie jest pełno gwiazd. Przez okno wpadło światło księżyca. Mama otworzyła drzwi i szepnęła: Good night, Timku. Tim zamknął oczy, przytulił pluszowego misia i odpowiedział cichutko: Good night, mamo. A potem śnił o małej mgiełce, która już nie była smutna, o przygodach z przyjaciółmi i o tym, że dziś będzie kolejny wspaniały poranek, by powiedzieć hello. I pamiętaj, nawet mały miś potrafi nauczyć się magicznych słów, które otwierają drzwi do przyjaźni, bo każde hello to początek czegoś pięknego, a każde good night to obietnica, że jutro będzie nowy, magiczny dzień. Dobranoc! I mam nadzieję, że twoje sny będą tak kolorowe jak łąka Tima.